Szampańska zabawa i tłumy szalejących studentów to znak rozpoznawczy imprez organizowanych w pubie Gospocha.
Myślę, że bawią się bardzo fajnie. Jeszcze na sali niestety nie miałam okazji być, ponieważ ciągle stoję za drzwiami tutaj tuż za mną, które są, prawda? Ale myślę, że bawią się świetnie.
No słuchajcie, kochani, to piosenka dla wszystkich tych, którzy tego właśnie wieczoru <laughs> chcą nauczyć się tańczyć. Po prostu.
1, 2, 3.
Raz, dwa, trzy, teraz.
Put your hands up, put your hands up.
Witam panów. Witamy. Jak się bawicie na imprezie studenckiej?
Rewelacyjnie, po prostu niesamowicie.
Często chodzicie?
Zawsze, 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 zawsze.
Zawsze. I jak jest?
Czwarty rok z rzędu!
Jest zawsze dobrze, zawsze dobrze, to nie ma możliwości.
Rozkręcić tą imprę.
Oczywiście, oczywiście.
Pozdrawiamy całe PWSZ.
Pozdrawiamy wszystkich, wszystkich pozdrawiamy.
Szczególnie z Instytutu Turystyki.
Tak, turystyka w ogóle jest najlepsza, nie?
Turystyka rządzi, tak.
Tak, szczególnie grupa B.
Skończyłem studia, ale zabawy nie.
W której byłeś grupie? <laughs>
C, animacja.
C i B w ogóle najlepsze są. <laughs>
To teraz pozdrowienia dla całego PWSZ-u od studentów turystyki.
Yeah!
Jak się bawicie?
Znaczy dobrze.
<laughs> Często chodzicie na imprezy studenckie?
Nie jestem piąty raz.
I jak jest?
To nie wiem, czy tak. To jest super w ogóle impreza, taka po europejsku na poziomie. Ej, w ogóle. Tutaj ktoś powinien odpowiedzieć, że mnie potrącił. Się wbił na haka, nie?
Drogi Michale, powiedz nam, jak się bawisz.
Nie no, świetnie jest, tym bardziej to jest pierwsza impreza w tym roku akademickim. Nie narzekam.
Jazda!
To nasz nowy song. Zapodaje junior, zapodaje long. All night long. <laughs> One, two, three. Górę, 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 górę i górę. Górę, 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 górę i górę. One, two, three. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Organizatorzy już szykują nam powtórkę z rozrywki podczas Andrzejek.